Witajcie w moim podcaście. Jeżeli trafiliście tutaj dlatego, że jesteście zainteresowani książkami, to trafiliście dobrze, bo rzeczywiście jest to podcast o książkach i o roli książek we współczesnym świecie, we współczesnej kulturze i współczesnej kulturze masowej. W momencie, kiedy ukazuje się ten odcinek, mamy mniej więcej połowę września. Pogoda za oknem staje się coraz bardziej jesienna, dni stają się coraz krótsze, wieczory coraz dłuższe. Ogólnie rzecz biorąc, jesień opanowuje świat, a to nieuchronnie prowadzi nas do tego, żeby spędzać wieczory raczej w domu, ponieważ robi się coraz chłodniej, raczej z filiżanką czegoś ciepłego w ręku i być może z książką również w ręku. A ponieważ, tak jak powiedziałem, coraz dłuższe stają się wieczory, tematem, który może pojawiać się w lekturach i który może zacząć dominować w tych lekturach, bardzo często stają się horrory i powieści grozy. To jest taki temat łączony tradycyjnie z jesienią, właśnie z pojawiającym się za oknem chłodem i zmieniającą się aurą. Dlatego dzisiejszy odcinek poświęcony będzie właśnie powieściom grozy, głównie tym klasycznym, ale treścią tego odcinka będzie próba odpowiedzenia na pytanie, dlaczego lubimy powieści grozy, albo innymi słowy, co powieści grozy nam dają takiego, że są owe powieści grozy tak bardzo popularne. I takimi najbardziej popularnymi powieściami grozy są na przykład Frankenstein albo Dracula. I to są wyjątkowe powieści, ponieważ to one ukształtowały nasze myślenie o powieściach grozy i nasze kulturowe wyobrażenie o strasznych postaciach, o potworach, o monstrach i troszkę o jesieni. Warto jednak zacząć od tego, skąd te dwie powieści się wzięły. Otóż Frankenstein jest powieścią autorstwa Mary Shelley. Na pomysł fabuły autorka wpadła nad Jeziorem Genewskim w willi Diotati w 1816 roku, 16 czerwca, podczas spotkania towarzyskiego małżeństwa Shelleyów z lordem Byronem i Johnem Polidori. Powstał taki pomysł, żeby opowiadać sobie straszne historie. Ten czerwiec troszkę stoi w sprzeczności z tym, co mówiłem przed chwilą, że to głównie jesień wpływa na nasze myślenie o strasznych historiach, ale lato 1816 roku było wyjątkowo deszczowe i chłodne. A to w ogóle miało związek z erupcją wulkanu Tambora na wyspie Sumbawa w Indonezji. W każdym razie wtedy też Mary Shelley opowiedziała takie zalążki historii o Frankensteinie, a potem przez kolejne 2 lata pisała tę powieść. Inspiracją dla powstania postaci doktora Wiktora Frankensteina i stworzonego przez niego potwora Frankensteina, była prawdopodobnie afera grabarzy z 1606 roku, która miała miejsce na Dolnym Śląsku, w miejscowości Frankenstein. To jest w ogóle miejscowość, która obecnie nosi nazwę Ząbkowice Śląskie. W aferze chodziło o to, że wybuchła zaraza w owych Ząbkowicach i o zarazę posądzono grabarzy, którzy oczywiście złapani, poddani przesłuchaniom i torturom Przyznali się do tego, że wykopywali zwłoki, z tych zwłok przyrządzali proszek, tym proszkiem posypywali progi domów, smarowali kołatki, klamki, po to, żeby ludzie się zatruwali. Ile z tego jest prawdy? Nie wiadomo. Przesłuchania oparte na torturach zwykle niosą dużą dozę wątpliwości co do tego, czy przesłuchiwani powiedzieli prawdę, czy mówili to, co przesłuchujący chcieli usłyszeć. W każdym razie powieść powstała i przez tych mniej więcej 200 lat od momentu jej powstania stała się taką sztandarową powieścią grozy o tym, jak to Wiktor Frankenstein tworzy monstrum, tworzy istotę pozlepianą z różnych części ciała ludzi, ożywia ją i tworzy istotę myślącą, która jednak jest samotna i nie potrafi odnaleźć się w świecie, w którym wszyscy widzą ją jako potwora. W związku z tym chce się zemścić na osobie swojego stwórcy, czyli na osobie doktora Wiktora Frankensteina, ściga go po całym świecie i mści się też na jego rodzinie. Ten wątek powieści Frankenstein być może jest jedną z odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak bardzo lubimy powieści grozy, bo w tej osobie potwora Frankensteina, w tej istocie potwora Frankensteina możemy bardzo często odnaleźć siebie, możemy odnajdywać siebie nierozumianych, niechcianych, odrzucanych przez świat i obserwując to, jak reaguje potwór Frankensteina, który nie był gwałtowny z natury, on raczej był łagodny, przynajmniej tak o sobie mówi, odnajdujemy troszkę siebie i poprzez tę postać, tę osobę, tę istotę, my jako czytelnicy próbujemy zrozumieć otaczający nas świat. I to jest jedna z odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak bardzo lubimy opowieści grozy. No właśnie dlatego, że te bardzo często niejednoznaczne moralnie postaci, ale jednoznacznie niechciane i odrzucane przez świat, mogą być obrazem nas samych funkcjonujących w tym świecie. Stąd przez pryzmat właśnie tych potworów, monstrów, a przynajmniej tego, jak one są widziane i postrzegane przez ludzi, my uczymy się reagować na to, jak świat może reagować na nas. Natomiast drugą powieścią, tą taką klasyczną, jest powieść Dracula autorstwa Brama Stokera. Jest to znowu powieść jeszcze XIX-wieczna, bo wyszła pod koniec XIX wieku w 1897 roku. Bram Stoker posłużył się tutaj gatunkiem powieści epistolarnej. Wszystkie wątki podawane w tej opowieści są albo fragmentami listów, albo całymi listami, albo zapiskami w dzienniku, albo wycinkami z gazet opisującymi pewne sytuacje. I w ten sposób Stoker stworzył taki bardzo ciekawy obraz, niejednoznaczny. Nie ma tutaj narratora, który jednoznacznie ocenia postępowanie postaci i mówi, co jest dobre, co jest złe. Mamy tutaj taki polifoniczny obraz i polifoniczną mozaikę stworzoną z różnych opinii, różnych głosów, różnych historii, które składają się na wątek opowieści o hrabim Drakuli, który postanawia przeprowadzić się do Wielkiej Brytanii. A mimo tego, że autor zastosował powieść epistolarną, która już wtedy, na końcu XIX wieku, raczej wychodziła z użytku i stawała się coraz mniej popularna, książka odniosła bardzo duży sukces i to widać też w ogóle w pierwszych adaptacjach filmowych, bo ten wątek wampira bardzo szybko został wykorzystany przez filmowców, bo pierwszy film o wampirze pojawia się w 1922 roku, czyli w troszkę ponad 20 lat po premierze książki, ale nie nosi on tytułu Dracula, on nosi on tytuł Nosferatu Symfonia Grozy, a to z racji na prawa autorskie i niemożność dojścia do porozumienia pomiędzy stronami co do właśnie praw autorskich do samego imienia Drakuli. A jeśli jesteście zainteresowani filmem opartym na powieści Brama Stokera, to myślę, że najlepszym jest ten Francisa Forda Coppoli pod tytułem Dracula po polsku, a w oryginale ten tytuł jest rozszerzony, bo to jest Bram Stoker's Dracula, czyli Dracula Brama Stokera. I rzeczywiście ten film jest wiernie oparty na powieści Brama Stokera. Natomiast znowu ten Dracula porusza pewne wątki, które są odpowiedzią na to pierwsze pytanie, które stawiałem w tytule, bo poprzez tę postać hrabiego Drakuli, który jest potworem, ale takim potworem, który świadomy jest swojej potworności i nie chce z nią walczyć. To nie jest taka postać jak potwora Frankensteina, który nie chce być potworem od samego początku, o tyle hrabia Dracula już tym potworem jest. I całość narracji, całość tej historii jest właśnie prowadzona na zasadzie antagonizmu dobra i zła. I takiej dość prostej dychotomii świata: dobre, złe. I to odpowiada na taką naszą podstawową potrzebę spojrzenia na siebie poprzez to, co jest dobre i co jest złe, poprzez to, że my umiejscawiamy się po stronie dobra, po stronie ludzi, przeciwko siłom zła, przeciwko siłom hrabiego Drakuli. Ale też ta powieść o Drakuli pozwala nam sięgać do takich tropów folklorystycznych, które się tam też pojawiają i w ogóle pojawiają się w opowieściach o wampirach i o takich istotach w cudzysłowie nocy, bo do tego nawiązuje powieść Brama Stokera. A o tym, że powieść grozy jeszcze cały czas nie wyszła z użytku, świadczy to, że całkiem niedawno, bo w 2009 roku miała premierę książka Dracula Nieumarły. I można by podejrzewać, że jest to książka, która luźno wykorzystuje postać hrabiego Drakuli, ale tak nie jest, ponieważ jest to książka autorstwa Iana Holta, który pomaga opisać tę książkę Dacrowi Stokerowi, który jest, zdaje się, wnukiem albo prawnukiem Brama Stokera. I w tej historii, która pozostaje w rodzinie Stokerów, jest opowiedziany dalszy ciąg historii hrabiego Drakuli. To, co wydarzyło się bezpośrednio po tych wątkach i tej opowieści znanej z powieści Dracula. Jest to w miarę wierne, bo oparte też na zapiskach i pewnego rodzaju pomysłach, które miał jeszcze Bram Stoker, które chciał wykorzystać ewentualnie w dalszej części tej historii. No i tak jak powiedziałem, ta Powieść jest odpowiedzią na to, że cały czas to zapotrzebowanie na książki grozy, na horrory jest. I ono też wynika pewnie z tego, że ten strach, a właściwie to, że czytając tę książkę stresujemy i boimy, ale jednak finalnie wszystko się rozwiązuje. Wszystko zmierza do dobrego zakończenia i dobrze się kończy. I w związku z tym odczuwamy na końcu książki ulgę. I ten strach i ten stres, który odczuwamy, ale przede wszystkim ta ulga, która przychodzi na końcu, działa na nas oczyszczająco. Mówiłem też w poprzednim odcinku, mówiłem też już o tym w poprzednich odcinkach, ale nasz mózg poprzez to, że czytamy albo słuchamy o jakichś sytuacjach, nasz mózg uczy się na nie reagować. A więc to, że boimy się na niby, powoduje to, że nasz mózg uczy się reagować na prawdziwe zagrożenie, na prawdziwy stres i na prawdziwy strach. Oczywiście nigdy nie spotkamy wampira albo nigdy nie spotkamy potwora Frankensteina, ale stres jest odczuciem i zjawiskiem nam znanym, a zatem uczymy się na niego reagować. A w troszkę mniejszym stopniu, poprzez to, że czytamy książki grozy i boimy się, dowiadujemy się czegoś o sobie, no bo jeśli jesteśmy w stanie brnąć dalej w historii, pomimo tego, że nas troszkę stresuje i troszkę wywołuje u nas lęk i strach, a jednak mimo to dalej ją czytamy, to jest to informacja dla nas, że potrafimy przezwyciężać strach i stres i lęk, oczywiście do pewnych granic. A zatem poznajemy granice swojego lęku, a też poszerzamy te granice i budujemy swoją odporność emocjonalną na lęk. Oczywiście Frankenstein i Dracula nie wyczerpują całego repertuaru powieści grozy. Do takich autorów tradycyjnie kojarzonych z grozą należy Lovecraft. To, co pisał Lovecraft, jest już troszkę inne niż powieść Mary Shelley czy powieść Brama Stokera, bo te jego powieści, które pisał już w XX wieku, one dalej noszą cechy powieści gotyckich, ale jednak ten typ i sposób narracji się zmienił. Jego powieści są już bardziej stylizowane, bardziej takie dopieszczone, żeby rzeczywiście każde kolejne zdanie budowało grozę, czy mówiło samym sobą, że groza jest obecna. To jest czasem aż do przesady i zdanie nie tylko samym sobą mówi, że jest pełne grozy, ale też w sobie swoją treścią mówi, że jest pełne grozy i tej grozy jest już na tyle, że robi się to troszkę kuriozalne i mało straszne, ale cóż, taka jest konwencja Lovecraftowska i tutaj przede wszystkim w tych powieściach czy w tych opowiadaniach Lovecrafta możemy mówić o grozie jako kategorii estetycznej, bo te opowieści są stylizowane na to, żeby były pięknymi opowieściami stylistycznie, ale ich głównym elementem i ich treścią jest groza, czy ma być groza. Podobnie zresztą było w opowiadaniach Edgara Allana Poe, który był raczej rówieśnikiem Mary Shelley niż Lovecrafta, bo urodził się na początku XIX wieku. Ale jego opowiadania są bardzo zbliżone co do formy do opowiadań Lovecrafta. Właściwie powinniśmy powiedzieć, że opowiadania Lovecrafta bardzo przypominają opowiadania Edgara Allana Poe, z tym, że Poe starał się jednak poruszać i pozostawać w granicach rzeczywistości i realności. Te jego opowiadania raczej bazowały na psychice ludzkiej i groza wynikała z tego, że spotkamy się z czymś, czego nie potrafimy zrozumieć, ale co jest w jakiś sposób możliwe do wyjaśnienia. Natomiast Lovecraft tworzył już całe panteony bóstw pełnych grozy i groza przychodziła z zewnątrz do człowieka. To były opowiadania, które traktowały wprost o fantastycznych potworach, takich z koszmarów sennych, takich, które nie mogą i nie mają prawa istnieć. Więc pomimo stylu mówimy tutaj o zasadniczej różnicy tematów, które się pojawiają. I na pewno jest tak, że można iść teraz do jakiejkolwiek księgarni i na półkach zobaczymy mnóstwo książek, które są horrorami albo powieściami grozy, ale myślę, że takim ciekawym przykładem jest cykl o nekroskopie. To nie jest nowy cykl, to są powieści, które były wydawane od 1986 roku aż do 2014 i raczej już nie będą dalej wydawane, bo autor niestety zmarł w 2024 roku. Natomiast Nekroskop jest taką bardzo fajną próbą adaptacji tych wątków fantastycznych do rzeczywistości, a ponieważ one wychodziły w latach 80., do takiej rzeczywistości zimnowojennej i wątki magiczne, wątki fantastyczne, wątki potworów, wątki kontaktu ze zmarłymi, no bo nekroskop to osoba, która kontaktuje się ze zmarłymi, one są wplecione właśnie w konflikt pomiędzy Zachodem a Wschodem, pomiędzy Związkiem Radzieckim a Europą Zachodnią i organizacjami wywiadowczymi, kontrwywiadowczymi, które posługują się tymi osobami z fantastycznymi mocami czy tymi potworami, ale nie jest to podobne do tego, co znamy z filmów o superbohaterach. Te postaci noszą w sobie całe swoje jestestwo i one nie są w żaden sposób skarykaturalizowane, tak jak ma to miejsce w komiksach. Oni po prostu są sobą i zachowują się jak normalni ludzie, co jest dużym plusem i dużą zaletą powieści Briana Lumleya. A zatem powieści grozy, które czytamy, działają na nas oczyszczająco poprzez to, że przynoszą ulgę po stresie, który związany jest z tym, co czytamy. Są dla nas ucieczką od rutyny, są też możliwością nauczenia się wzorców zachowań i poszerzenia granic swojej odporności emocjonalnej. Rozwijają też i poszerzają naszą ciekawość świata, bo często sięgają do wątków folklorystycznych. Są też bardzo często pięknymi opowieściami pod względem estetycznym, pod względem językowym, pod względem po prostu powieści. To są piękne powieści, piękne opowiadania, których tematem jest groza. Pozwalają nam spojrzeć na siebie poprzez pryzmat tych opisywanych często potworów. Skłaniają nas do tego, żebyśmy zadawali sami sobie pytania o nasze człowieczeństwo. Mam nadzieję, że spodobał Ci się ten dzisiejszy odcinek. Jeśli tak, możesz go ocenić, zostawić komentarz, możesz też zasubskrybować, czyli zaobserwować kanał. Wtedy będziesz dostawała albo dostawał powiadomienia o kolejnych odcinkach. To już wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia.